Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak. W tym momencie znajdujemy się w zimnej krainie, stoimy tuż niedaleko stajni. Tak, za chwilkę wejdziemy do tej stajni tylko po to, żeby zacząć quest dzienny. Quest dzienny zaczynamy u skrzata stajennego. W tym momencie sobie rozmawiamy z skrzatem. Oczywiście pytamy się o to, czy nie możemy mu pomóc w jego obowiązkach. Tak. Chcę, żebyśmy zajęli się reniferami, a on wtedy potrzebuje ze złośnikiem. No, oczywiście jesteśmy największy znawcą reniferów i zaczynamy questik. Musimy przygotować paszę dla reniferów, nie zapomnij o proporcjach. Tak. Co nam będzie do tego potrzebne? Tak, 3 marchwie, jabłka i ziarna pszenicy. Dokładnie chodzi o 2 ziarna pszenicy do jednej porcji paszy, tak. A paszę możemy zrobić jakiegoś gospodarza. Także w tym momencie idziemy do Ithan. Tam jest siostra Makatary, Esmerila bodajże. I ona właśnie sprzedaje jabłka i marchwie. Natomiast ziarna pszenicy sprzedaje. Możemy właśnie kupić w Mistycznym Borze u druidów. Tak, czas teraz na teleport do Ithan, przepraszam bardzo. I zaraz kupimy niezbędne składniki do utworzenia pysznej paszy. Ale ja jej nie będę próbował. <laughs> Dobra. A nie, pomyłka, nie tutaj. Tak, jest Esmerila. Oczywiście nie odmawiamy tak pięknej ekspedience i kupujemy marchew. Ojej, nie bagietki, tylko marchew, pomyłka mała. 15 sztuk, ponieważ musimy zrobić 5 porcji i 6 pomidorów, bo po jednym do każdego. Co ja mówię, jabłek. Dobra. Teraz musimy teleportować się do Karkahan. I z Karkahan właśnie będziemy szli do przedmieść Karkahan, a tam jest przejście do mistycznego boru.
Tak. Jesteśmy już w przedmieściach Karkahan prawie. Teraz tylko skręcimy sobie w prawo. Także idziemy do mistycznego boru. Tak, chyba dobrze idziemy. Nawet, że się nam udało. Droga przez mistyczny bór jest zawiła, no ale jakoś tam musimy się dostać. Dobra. Jest parę przejść przez drzewa. Oczywiście możemy tu przejść przez niską gałąź. Jak to się to włączało. Ale lepiej nie, bo możemy urwać, nadłamać gałąź i potem druidzi by nam <clears throat> nic nie sprzedali, bo byśmy po prostu niszczymy naturę. Są jak ekolodzy. Tak. Dobra. Tutaj musimy parę przeszkód przejść, bo inaczej się nie da. Troszkę drogi jest. Tu bodajże musimy z tym motylem zawalczyć. Z tym również. No. Nawet, że pokonaliśmy przeciwnika. Dobrze, czas na szarego wilka. Tutaj znowu trzeba kolejnego motyla zabić po to tylko, żeby przejść przez kolejne drzewo. 15 level trzeba mieć minimum, żeby pokonywać niedźwiedzie. Na przykład czarny w grupie, ale widzicie tutaj na 14 levelu przegrał zawodnik. Dobra, idziemy dalej. Tu jest kolejne przejście. Widzicie, trochę trzeba się namęczyć. Dlatego nie lubię tędy chodzić. No ale jak mus to mus. Nie ma, że boli.
Kolejny czarny wilk. Ktoś nas zaprasza, ale w tej chwili nie mamy na to czasu, ponieważ w momencie jest czas na film. Tak to się szło. Tu musimy pokonać tą grupę szarych wilków. No, jesteśmy już coraz bliżej. Kolejny niedźwiedź brunatny. Tak. Tutaj musieliśmy pokonać tego czarnego wilka. No, jak widzicie, droga jest kręta i wiła, no ale <clears throat> jakoś tam musimy się dostać. Dobra. I walka z czarnym wilkiem. I tutaj udajemy się do druida Lastimera. Pytamy się, czy ma do sprzedania jakieś zioła. Tak, nam są potrzebne pszenicy. Także musimy kupić ich 10 sztuk. Dobra. Bodajże. Mamy wszystkie składniki potrzebne już do naszej paszy. Także teraz wracamy. Znowu tą krętą drogą. Jak ja nie lubię tej drogi. Ale dla chcącego nic trudnego. Jeszcze chwileczkę i będziemy z powrotem w Karkahan.
Tak, to tędy się szło. Ten quest nie jest taki długi, a warto go codziennie robić, bo można sobie kupić jakąś fajną rzecz na koniec eventu. Także polecam go każdemu. Aha, tutaj musimy przejść. Jesteśmy coraz bliżej. Niestety musimy walczyć z tą grupą niedźwiedzi. Ale dla nas to nie jest problem, żadne wyzwanie. A, niepotrzebnie brałem te pazury, no ale jak już wziąłem, to niech sobie leżą w ekwipunku. Kolejne przejście między drzewami. Mam nadzieję, że idziemy dobrze. Chociaż wydaje mi się, że dobrze idziemy. Często tędy nie chodzę, także ja mam problemy, nie wiem jak wy. No jeszcze chwileczkę, momencik i będziemy w domciu. No bodajże jest jedno przejście jeszcze między drzewem. O, tak jak mówiłem. Taka sama sytuacja właśnie jak niedawno ekspiłem na pufach. Tam jest to samo. Pokręcona droga jak nic, ale idzie się nauczyć jej. O, troszkę zbłądziliśmy. Dobra. I jeszcze kawałeczek i jesteśmy w domu. Ostatni czarny wilk stoi na naszej drodze. I z powrotem do przedmieść Karkahan. Już przedmieścia, teraz tylko do gospodarstwa jakiegoś. A to gospodarstwo znajduje się w Nizinie Chłopskiej.
Także tam się teleportujemy do Nital. Zrobimy sobie już quest na teleport do Nital. Także jest z górki. I idziemy do zakonu planu astralnego. Chciałem się teleportować do Nital. <coughs> Opuszczamy Nital. No, jesteśmy prawie już w Nizinie Chłopskiej. Zaraz będziemy bawić się w rolnika w Sandolinie. I będziemy mieli potrzebną paszę dla reniferów. Mam nadzieję, że mój trud włożony w przygotowanie tej paszy, składników i robocizny będzie dobrze oceniony. Dobra, idziemy do... Aha, chyba źle wszedłem. Chlastem, tak. Pytamy, proszę pana. Pytamy się, <clears throat> że nie wiemy, jak zrobić paszę dla reniferów. Mówi, że możemy skorzystać z sieczkarni, także sami się bierzemy za tę robotę. O, mamy przejście. Jest sieczkarnia. Przygotowujemy karczmę. Raz, dwa, tak, pasza dla renifera. 3, 4 i 5, tak. Mamy 5 pasz dla renifera, także czas wracać do zimnej krainy, do stajni, bo na pewno renifery już zgłodniały. Zobaczymy, co tam na to powie skrzat w podgrodzie Nital.
I już jesteśmy w Nital. Teraz tylko do teleportu. Tak. Poprosimy do Werbin. Do Sztygara Kuntara. Tak, zobaczymy, co on nam tu powie. Ach, źle wybrałem. I są i stajnie, wchodzimy do nich z paszą. Zobaczymy. Tak, nakarm łakomczucha na początek. Proszę bardzo. Trochę się denerwuje. O. I jeszcze raz, próbujemy do skutku. No coś nie chce od nas tej paszy. O, poszło. Łakomczuch teraz zasuwa z jedzeniem. Teraz czas na Rudolfa. Ten z czerwonym nosem. Też się boi. Także spróbujmy to kwestię, nie bój się. I teraz też się dalej boi. Wciśniemy mu to na siłę jedzenie. Jest, zjadł. Teraz czas na kometka. O, zjadł. Dobra, wsuwa dalej, następny. Następny to jest tancerz. Tancerz, tak. No jedz to. Nie mam czasu. Nie dość, że przynieść zrobić, to jeszcze nie chcą wziąć. Ale ich rozpieszę ten skrzat stajenny. Tancerz dba o figurę i mówi, że nie będzie jadł. Ale ja mu przetłumaczę. No, zjadł. Dobra. Aha. Zostaw paszę dla złośnika. W tym wiaderku.
Wszystko rozdaliśmy. Teraz mamy wrócić do skrzata stajennego. Renifery są nakarmione, szefie. Proszę o podwyżkę. Taki tu dialog jest. Tak to świetnie, ale kasy ci nie dam. Idziemy dalej. Teraz otrzymaliśmy nowy przedmiot. Mamy szorować im dupę. Tak, najpierw mamy wyczyścić łakomczucha. Znowu się złości. O, ale jest wyszorowany. Czas na Rudolfa. Teraz Kometek. Czas na ciebie, brudasie. Aha, chybaśmy wyszorowali go. Teraz tancerz. No, ale wszystko idzie składnie i ładnie. I złośnik. Ciekawe, jak ze złośnikiem będzie. Widzę, że się prycha na mnie ze złością. Do bólu będziemy go szorować. Jest. Teraz czas wrócić do skrzata stajennego. Renifery wyszatkowane, wyszorowane na glant cycuś. Tak, dzięki. Teraz... Aha. Mamy przynieść sól, która jest w jaskiniach. No dobra. Sprawdźmy. Oj, oj, coś wszedłem sobie w swój klan niepotrzebnie. Zdobądź sól dla skrzata stajennego. Na sam początek musimy zorganizować nóż do takiej soli. A sól znajdziemy w grocie, w Górach Zrębowych, w solnej grocie. Potrzebne jest 6 sztuk tej soli. Dobra. Także teraz wracamy do Werbin. Już niedaleko. Chciałem się teleportować do Karkahan. Tu musimy iść do płatnerza, który ma właśnie taki specjalny nóż. Nożyk MacGyvera. Niestety go nie mam, bo on wszystko robi. No, to tu jest Bobek. Nie, to nie Bobek. Jest pracownia płatnerza. Płatnerz Felawir. Tak. I mamy tu stalowy nóż. Oczywiście kupujemy i zakładamy. No, mamy już nóż, teraz tylko teleportacja do Werbin, bo z Werbin będzie najkrócej.
Tak, <clears throat> teleportacja do Werbin, tak jak mówiłem. Już prawie jesteśmy przy końcu tego questa, czyli nie jest taki długi. Wszystko dobrze przygotowujemy z głową, to możemy szybko zrobić. Jeśli ktoś ma depozyt, może nakupić pszenicy, marchewek i wszystko pierniczyć do depozytu. No, drugi dzień już nie będzie musiał chodzić. Wiadomo, quest dzienny, czyli codziennie można go robić. Ja na razie jeszcze nie mam depozytu, także będę musiał chodzić dziennie. Dobra, kryształ soli. Próbujemy odłupać, mamy jedną część, potrzeba nam 6. Próbujemy do skutku, czasem może nie wyjść nam. O, na razie mam tylko... O, już jest druga. Drugi kryształek soli. 3 już mamy, czyli na półmetku jesteśmy w tym momencie. Jest i czwarty. Piąty i nam brakuje nam tylko... Jeszcze jedna część nam brakuje. Jest. Mamy 6 kryształków soli. Pora wrócić do skrzata stajennego. Po obiecaną nagrodę. Mam nadzieję, <clears throat> że tej szczoty nam nie da w nagrodę. Tak. I idziemy do Werbin. Zimna kraina. Aha, i jeszcze tutaj bilecik trzeba kupić. No dobra. Już niedaleko stajni jesteśmy.
Oczywiście wchodzimy. Tak, i mówimy, spójrz, mam kryształki. Otrzymaliśmy 15,7 tysięcy doświadczenia, 25 punktów honoru i nowy przedmiot. Tak, błogosławieństwo i jedną bombkę. Także to było na tyle w tym odcinku. Za bombki oczywiście można kupować pewne różne rzeczy. Na przykład tutaj jest Skrzat Magik. Dosyć fajne rzeczy. Teleporty. Na przykład do Mytar. Ale te teleporty wszystkie właśnie są tylko ważne do 31 stycznia. Także w sumie jest co kupić. I to było tyle w tym odcinku. Dzięki, pa.